W ulepszaniu działania mechanizmów pamięciowych istotna jest świadomość, że pamięć jest systemem elementów informacji powiązanych siecią skojarzeń. Każda informacja może łączyć się z jednym lub wieloma innymi elementami w postaci obrazów, symboli, odczuć, emocji. Dlatego tak istotne jest, by ćwiczenia i praktyka języka opierały się na pobudzeniu myślenia synergicznego, czyli stymulującego obydwa kanały kodowania, werbalny i niewerbalny, by wykorzystywać i budować nowy potencjał skojarzeń do zapamiętywania, a tym samym skuteczniej wspierać ślady pamięciowe. W przypadku nauki słówek i korzystania z prostych skojarzeń i wzmacniania nauki dzięki systemowi podwójnego kodowania, jedną z prostszych metod jest rysowanie znaczenia obok nowo poznanego słowa. Można w oparciu o to tworzyć proste flashkarty, które po jednej stronie mają obrazek, po drugiej słówko po angielsku. Oczywiście ich wartość wspierająca zapamiętywanie polega na tym, że są stworzone własnoręcznie, czyli posługujemy się zasadą obrazowania oraz efektem ja, czyli ja sam wykonuję, ja sam lepiej zapamiętuję. Dodatkowo wzmacniamy zapamiętywanie przez samodzielne napisanie słowa i oczywiście wypowiadanie go na głos w trakcie prac. Gotowe flashkarty przygotowywane przez wydawnictwa, wydrukowane na grubym kartonie, sprawdzają się w przypadku korzystania z tej metody w grupie. Wtedy ich większy format ułatwia uczestnikom dobrą widoczność. Znaczenie ma również surowiec, z którego są wykonane, który zwiększa żywotność materiału edukacyjnego. Te karty mogą służyć również do różnego rodzaju zabaw i gier w parach czy zespołach. W przypadku indywidualnie wykonanych prac mogą one ewoluować w fiszki graficzne. Po jednej stronie piszemy słówko do zapamiętania po angielsku i rysujemy jego znaczenie, a po drugiej piszemy je w języku ojczystym. Powtórki mogą polegać na tym, że czytamy tylko słówko polskie i mówimy z pamięci na głos słówko obce, a następnie sprawdzamy, czy poprawnie zapamiętaliśmy. Na przykład a cow – krowa, a nurse – pielęgniarka, a suitcase – walizka. Poza pojedynczymi słówkami można zapamiętywać również związki wyrazowe czy też strukturę gramatyczną zdań. Kolorami kartek lub napisów można rozróżniać rzeczowniki, czasowniki itd. Tak przygotowane materiały nie tylko wspomagają zapamiętywanie podczas ich tworzenia, ale również stanowią świetny bank słówek i zasobów wiedzy, który można przechowywać w zwykłych pudełkach. Jeśli w pojemniku zrobimy przegródki, stają się one narzędziem do regularnych powtórek. Polega to na tym, że sprawdzamy, czy znamy dane słówko. Jeśli znamy, to przekładamy je do kolejnej przegródki. Jeśli nie, ląduje na końcu naszej paczki słówek z pierwszej przegródki. Przy kolejnej powtórce, np. za tydzień, sprawdzamy słówka zarówno z pierwszej, jak i z drugiej przegródki. Jeśli znam słówko, analogicznie przekładam je do kolejnej przegródki. Jeśli nie, wraca do pierwszej.
Kiedy słowa zostaną umieszczone w ostatniej przegródce, czyli po 5 powtórkach, oznacza, że je znam i prawdopodobnie zostały zakodowane w pamięci długotrwałej. Urozmaiceniem i wyższym stopniem zaawansowania tej metody jest stworzenie pewnej odmiany flashcard, które w litery napisanego słowa mają wrysowane jego znaczenie. Różnica między poprzednim sposobem a tym polega na tym, że tutaj jednocześnie koduje się w jednym obrazie zarówno pisownię, jak i znaczenie słowa. Liczy się tutaj bogactwo skojarzeń i wyobraźni, które znacznie pomagają w tworzeniu tego typu wspomagaczy w procesie uczenia się. Należy pamiętać, by samemu zbierać bazę prostych symboli i sposobów rysowania, które będą ułatwieniem do szybszego wykonywania tego zadania i zachętą dla uczniów do samodzielnej pracy. Niezależnie od poziomu i samooceny zdolności graficznych, warto pokazywać swoje, nawet niedoskonałe przykłady i pozytywnie wzmacniać chęć uczniów do ich stosowania. Dlatego nie oceniajmy jakości rysunków, a raczej wspierajmy zaangażowanie w zastosowanie metody. Jak pamiętamy, pozytywne emocje w procesie uczenia to jedna z głównych zasad zapamiętywania. Naturalnym również będzie, że dopasowywanie tych metod zależne jest od poziomu znajomości języka, percepcji, nawyków, ale także zrozumienia ucznia i jego indywidualnych preferencji uczenia się. Okazuje się, że nie ma reguły, jaka grupa wiekowa chce stosować lub tworzyć fiszki czy flashkarty. Różnica polega tylko na rodzaju umieszczonych na nich treści, które uczący się chce zapamiętać. Dlatego warto pokazywać mnemotechniki jako opcję kreatywnego uczenia, ale pozostawić też wybór i decyzję uczącym, który z nich będzie dla nich najskuteczniejszy. Życzę twórczych pomysłów i dobrej zabawy w ich stosowaniu.